Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy polędwiczkę faszerowaną pieczarkami. Około sto pięćdziesiąt gram pieczarek drobno siekam. Następnie cebulę kroję w kosteczkę i jeden ząbek czosnku również drobno siekam.
Mam tutaj już przygotowaną posiekaną natkę pietruszki. Wszystkie składniki wrzucamy na patelnię, doprawiamy solą i pieprzem i podsmażamy. Następnie polędwiczkę rozcinam wzdłuż, tak aby uzyskać jak największą powierzchnię. Na koniec ubijam ją młotkiem do mięsa. Nakładamy farsz i zawijamy. Spinam ją wykałaczkami, żeby się nam nie rozwaliła. Następnie wrzucam na rozgrzany olej i podsmażam z każdej strony. Podsmażoną już polędwiczkę dokładnie solimy i wkładamy do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza na około dwadzieścia minut. Po upieczeniu zostawiłem ją jeszcze dziesięć minut w piekarniku, aby troszkę odpoczęła. Życzę smacznego i do zobaczenia. Cześć!